W wideo liczą się pierwsze sekundy i cały rytm tego materiału, czyli na przykład maksymalnie dynamiczne cięcia. Zaczynasz jakimś mocnym hookiem, mocnym otwarciem, pokazujesz jakiś efekt, kontrast, coś przed i po, albo zadajesz jakieś pytanie, które wciąga, a potem krótko rozwijasz. Jedno zdanie, jedno ujęcie, też bez jakichś wielkich dygresji, bez rozgadywania się. A na końcu tego materiału wideo jasno mówisz, co teraz. Mówisz o cenie, mówisz o jakimś terminie, jeśli to jest ważne, do kiedy można dołączyć na przykład na pokład Twojego kursu i stosujesz wyraźne call to action, czyli wezwanie do działania. Klient wie, co bezpośrednio po kliknięciu w tą reklamę się stanie, jakie kroki musi wykonać. Dbaj o ruch też w kadrze, jakiś drobny gest, zmiany planu, krótkie przebitki. Można pokazać na przykład jakiś moduł tego kursu, fragment środka platformy kursowej na przykład, albo fragment nagrania. I dzięki temu zachęcasz tych potencjalnych klientów do zakupu.